Witam Was jak zwykle ciepło i serdecznie. Chciałabym się w tym filmiku wypowiedzieć na temat ostatniej próbnej matury, czyli już z grudnia, a nie z listopada 2014 roku. Myślę, że warto w tej sprawie zabrać głos, ponieważ temat wypracowania budził szereg wątpliwości i właśnie nim chciałabym się dzisiaj zająć. Przeczytam, jak brzmiał. Czy odkupienie winy zwalnia człowieka z odpowiedzialności za wyrządzone krzywdy? Rozważ problem i uzasadnij swoją odpowiedź, odwołując się do fragmentu Pana Tadeusza i całego tekstu oraz wybranego tekstu kultury. Na pozór temat wydawał się prosty, ale sądzę, że mógł być nie do końca przemyślany. Skąd moje wątpliwości? Otóż zauważyłam, że osoby, które mają tendencję do analizy, do głębszych refleksji i przemyśleń, zwykle nie bardzo wiedziały, jak odpowiedzieć. I nie szły na łatwiznę, uważając, że jeśli ktoś wyrządził jakieś krzywdy i odpokutował, to nie znaczy, że nie może wziąć za to odpowiedzialności. Ale jeśli chodzi o uargumentowanie tej wypowiedzi, sprawiało to szereg trudności. Pan Tadeusz, a zwłaszcza spowiedź Jacka Soplicy, wskazują na to, że człowiek może przeżyć ekspiację, czyli stać się kimś zupełnie innym, przeżyć odnowę moralną. Jacek Soplica, jak wiemy, najpierw był człowiekiem niezwykle zuchwałym, pełnym pychy i dumy, a także bardzo zapalczywym. Z tego też powodu pod wpływem silnych emocji zabił Solnika.
Później zaczął się staczać. Tak zwykle bywa, że tego typu uczynki prowadzą nas ku pełnej destrukcji. I Jacek opowiada o tym, że wpadł w alkoholizm, że ożenił się bez miłości, że przylgnęło do niego piętno zdrajcy. Był człowiekiem bardzo nieszczęśliwym i w pewnym momencie po śmierci żony, która zostawiła mu Tadeusza, postanowił odkupić swoje grzechy. Wybrał drogę walki narodowo-wyzwoleńczej w celach właśnie odkupienia swoich win. Także przystąpił do Legionów. Tadeuszem w tym czasie zajmował się jego brat, sędzia Soplica, jak wiemy. A on przemierzył cały szlak bojowy polskich legionów po to, żeby odkupić swoje winy. W pewnym momencie, po latach pokuty, przywdział mnisi kaptur i nazwał się Robakiem na znak pokory. I od tej pory jest zupełnie innym człowiekiem. Staje się pokorny, staje się niemal niewidzialny, rozproszony na wszystkich wokół. Rezygnuje zatem z dawnego egocentryzmu i zajmuje się działalnością spiskową. Jak wiecie, jest emisariuszem, który przynosi pewne wieści z innych zaborów, wieści polityczne. No i wiemy też, że przygotowuje powstanie na Litwie, które zostanie zniszczone przez Gerwazego. Zatem z całego utworu wynikałoby, że w drugiej połowie życia Jacek Soplica jako ksiądz Robak poczuł się człowiekiem spełnionym. A spowiedź jeszcze niejako to potwierdza, bo wiemy, że wybacza mu największy wróg, jakim jest Gerwazy. Zatem ksiądz Robak umiera jako człowiek pogodzony z innymi ludźmi oraz z Bogiem. Na dodatek zostawia potomka. Jest to całkowita nowość w przypadku bohatera romantycznego. No, jak sami widzicie, Pan Tadeusz to dzieło w pełni optymistyczne, takie rzadko zdarza się w naszej literaturze, więc warto to zapamiętać. Film Andrzeja Wajdy niestety tego optymizmu w pełni nie podkreśla, ale może nie będę tego w tym momencie komentować.
Zatem powrócę jeszcze do tego tematu. Skoro mamy wrażenie, że wszystko dobrze się kończy w życiu Jacka Soplicy, to mamy ochotę odpowiedzieć, że nie, że człowiek nie jest odpowiedzialny, tak? Nie musi być odpowiedzialny za wyrządzone krzywdy, jeśli odkupił winy. Ale cały problem polega na tym, że słowo odpowiedzialność ma różne znaczenia. I gdyby potraktować to w pełni tak, jak należy, to temat ten byłby bardzo trudnym tematem, a jego potraktowanie wymagałoby olbrzymiej wiedzy ze strony maturzystów, umiejętności skupiania uwagi na pewnych szczegółach. I myślę, że nie o to chodziło. Że nie o to chodziło osobom, które ten temat wymyśliły. Zacznijmy zatem od próby zdefiniowania słowa odpowiedzialność, bo odkupienie win jest to dla Was określenie w pełni zrozumiałe. Ale odpowiedzialność. Co to znaczy wziąć odpowiedzialność za wyrządzone krzywdy? Myślę, że człowiek bierze odpowiedzialność za wyrządzone krzywdy wtedy, kiedy sam przed sobą przyznaje się do podłości swojego czynu i sam postanawia ponieść konsekwencje tego czynu. Wtedy uświadamia sobie, że jest podmiotem, że jest osobą, która tworzy własne życie i do niego należy wybór, co dalej. Na dodatek uważam, że nie ma odkupienia bez tego momentu wzięcia odpowiedzialności za swój czyn. Zatem odpowiedzialność jest wpisana niejako w odkupienie win. I przyjrzyjmy się teraz Jackowi Soplicy, zastanówmy się, w którym momencie wziął odpowiedzialność za wyrządzone krzywdy. Otóż moim zdaniem wziął on odpowiedzialność w momencie, gdy zdecydował się na pokutę. Wtedy zatrzymał automatycznie proces destrukcji, autodestrukcji, w którą wpadł. Wtedy dopiero mógł odpokutować winy i stać się innym człowiekiem. Zatem temat ten no, nie do końca jest sformułowany w sposób przejrzysty, bo skoro tak, to trzeba byłoby właśnie tak napisać, że w odkupienie win jest już niejako wpisana odpowiedzialność i ona nie dotyczy tego momentu spowiedzi, lecz momentu dużo wcześniejszego, momentu, gdy bohater zdecydował się na pokutę. Tak ja to widzę. Oczywiście sądzę, że warto po prostu rozpocząć dyskusję, bo nie jest to w pełni oczywiste. Ja również skonsultuję swoją wypowiedź z innymi doświadczonymi nauczycielami języka polskiego i będę jeszcze na ten temat się wypowiadać przed Wami. A teraz chciałabym się odwołać do innych tekstów kultury. Skupmy uwagę na moment na takim tekście jak Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego. Tam mamy też problem winy i kary, problem odkupienia win. I też bardzo poważne przewinienie, jakim jest zabicie człowieka. Rodion Raskolnikow zabija staruszkę z powodów filozoficznych. Na ten temat szerzej wypowiadam się w innym filmiku i nie będę tego powtarzać. Chciałabym tylko zwrócić uwagę na to, że on również odpokutował swoje winy i przeżył ekspiację, ale stało się to dopiero na końcu powieści. Zatem w którym momencie wziął odpowiedzialność, skoro warunkiem pokuty jest wzięcie odpowiedzialności za swój czyn? Sądzę, że stało się to w momencie, gdy przyznał się do winy. Bardzo długo nie chciał tego zrobić, ponieważ nie miał wyrzutów sumienia. I tutaj wielką rolę w jego rozwoju odegrała Sonia, która wskazywała na podłość jego uczynku. Czyli Rodion Raskolnikow wziął odpowiedzialność za swój czyn w momencie, kiedy zdecydował się przyznać do winy i zdecydował się na pokutę w formie lat spędzonych w łagrze carskim. Dopiero po wielu latach tegoż więzienia, ciężkiej pracy w łagrze, zmienił się w innego człowieka, przeżył odnowę moralną, to już ostatnie karty tej powieści, zdecydował się przyjąć Sonię, którą odtrącał regularnie przez okres pobytu w obozie. Myślę, że tutaj zdziwię swoją odpowiedzią wszystkich, bo uważam, że odpowiedzialność wpisana jest już w odkupienie. Także temat ten nie do końca brzmi sensownie. Wiem, że wyście inaczej go rozumieli, tak? Niektórzy po prostu pisali tak, odkupienie win zwalnia z odpowiedzialności. Nie, odkupienie win nie zwalnia z odpowiedzialności, tylko w jaki sposób to udowodniliście, to już zupełnie inna sprawa. Sądzę, że niewielu z Was było w stanie zrozumieć ten temat. Brzmi on zbyt zawile i osoba mająca 18-19 lat, niedoświadczona jeszcze przez życie, mogła mieć poważny problem ze zrozumieniem tego tematu. Tyle na dzisiaj. Dziękuję. Czekam na komentarze. Chciałabym, żebyście również podzielili się ze mną informacjami od waszych nauczycieli polonistów, bo myślę, że można było ten temat interpretować w różny sposób. Na razie dziękuję. Dziękuję również za lajki. Zapraszam do lajkowania mojego fanpage'a. Będziecie mieć tam coraz więcej informacji, które przydadzą się na maturze z języka polskiego. Do zobaczenia.